W roku 1968 w Czechosłowacji inżynierowie Biura Konstrukcyjnego Zakładów Agrostroj Prostějov rozpoczęli w ścisłej tajemnicy pracę nad projektem o enigmatycznym kryptonimie Rywal. Przedsięwzięcie jest dość ryzykowne, ale może mieć strategiczne znaczenie dla dalszej działalności zakładów. O jego istnieniu wiedzą tylko najbardziej zaufani ludzie z najwyższego szczebla fabryki. Chodzi o opracowanie zupełnie nowego kombajnu zbożowego o roboczym oznaczeniu SM 500, nowoczesnego w pełni autorskiego kombajnu, który pozwoliłby uniezależnić się od importu konstrukcji ze Związku Radzieckiego bądź NRD. Bo musicie wiedzieć, że Agrostroj produkował już wcześniej kombajny, mianowicie ZM300. Jednak, jak to w gospodarce centralnie planowanej bywa, z decyzji RWPG produkcja ta została zakładom odebrana i przeniesiona na Węgry. W ten sposób Moskwa pozbawiła Czechosłowaków ich własnego kombajnu i zmusiła do importu radzieckiego Stalińca S4 oraz SK6 Kolos. W tym samym czasie swój kombajn opracowywał także NRD-owski kombinat Fortschritt i to właśnie maszyna Singwitz miała w przyszłości trafić na rynki krajów bloku wschodniego. Czechosłowacja natomiast stawiała temu opór, próbując uniezależnić się gospodarczo i produkować maszyny we własnym zakresie, zwłaszcza że miała ku temu warunki i zdolnych inżynierów. Ta sama sytuacja miała miejsce w przypadku opisywanego przeze mnie ciągnika Skoda Lias opracowanego przez Karola Zdziarskiego. Podobnie było z kombajnem Agrostroj Prostějov SM 500, z tą różnicą, że niestety projekt ten został zduszony już w fazie prototypu i nigdy nie doczekał się seryjnej produkcji. Co gorsze, kombajn Agrostroju był konstrukcją o wiele bardziej wydajną i zaawansowaną technicznie niż jakikolwiek kombajn produkowany wówczas w krajach bloku wschodniego. Czesi nie dość, że zostali przez Moskwę pozbawieni marzeń o własnym kombajnie z powodów politycznych, to jeszcze zostali skazani na import słabszych, mniej wydajnych Fortschrittów E512. Ja jestem Mateo, a to jest legenda o kombajnie Agrostroj Prostějov SM 500, symbolu niewykorzystanych szans i potencjału, jakiego doświadczyły Polska, Czechosłowacja oraz ogólnie cały blok wschodni, tłamszone pod rosyjskim komunistycznym butem, co na długie lata zahamowało nasz rozwój. Jeśli takie tematy jak ten Wam się podobają, to koniecznie pamiętajcie zostawić pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a tymczasem przechodzimy do tematu filmu. Agrostroj Prostějov to zakłady wchodzące w skład Agrozetu, które mogą być Wam znane choćby z produkcji samobieżnych sieczkarni polowych, popularnego ciągnika tz4k14 czy tak zwanych u nas czeskich sadzarek do ziemniaków. Prace nad projektem Rywal rozpoczęły się w 1968 roku. Pomimo zachowania ich w ścisłej tajemnicy, już w 1969 roku informacja o tym, że Agrostroj opracowuje nowy autorski kombajn, dotarła do Moskwy, do siedziby RWPG. RWPG, czyli Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, to organizacja powołana z inicjatywy Związku Radzieckiego, która w teorii miała na celu koordynację współpracy gospodarczej między państwami satelickimi bloku wschodniego, w tym również Polską.
W praktyce chodziło jednak o pełną kontrolę i nadzór Moskwy nad gospodarką tych państw i kierowanie wszystkim w taki sposób, aby dominował interes ZSRR. Dążono do tego, aby każde państwo miało swoją specjalizację, unikając dublowania i wewnętrznej konkurencji między różnymi zakładami. Co więcej, bez zgody RWPG państwa członkowskie nie mogły swobodnie kupować licencji i patentów z zachodu. Wszystko musiało odbywać się za zgodą RWPG, a wymiana handlowa między państwami odbywać się musiała przy użyciu rubla transferowego. Tak więc jeśli kombajny produkowano już w Polsce czy w NRD, to według RWPG Czechosłowacja nie potrzebowała własnej fabryki, nawet jeśli mogła zaoferować produkt lepszej jakości i w niższej cenie. Tak właśnie działało centralne planowanie w komunistycznym wydaniu. To jest coś, czego wielu młodych osób dzisiaj nie rozumie, krytykując na przykład ciągniki Ursusa czy nasz polski przemysł motoryzacyjny. Dziś żyjemy w zupełnie innych realiach, gdzie rynek kształtuje głównie popyt i podaż, a producenci ze sobą rywalizują o klienta. Kiedyś zakłady produkcyjne nie miały takiej swobody i musiały wykonywać odgórne przykazy, często wbrew swojemu interesowi. Kiedy więc w 1969 roku stało się jasne, że Czesi pracują nad własnym kombajnem, RWPG nie patrzyła na to przychylnie. Tym bardziej, że w tym samym czasie w Singwitz kombinat Fortschritt rozwijał swoją nową autorską linię maszyn. Pierwsze dwa prototypy, oznaczone jako SM480, opuściły mury Prostejowa w 1970 roku. Były one swojego rodzaju bazą testową dla całego projektu. O tych dwóch egzemplarzach wiadomo niewiele, natomiast już w 1971 roku na podstawie zebranych doświadczeń powstały trzy kolejne prototypowe egzemplarze, tym razem już oznaczone jako SM500. Kombajn wyposażono w sześciocylindrowy silnik Skoda M643 o mocy 154 kW, czyli około 210 koni mechanicznych. Czyniło to SM500 jednym z najmocniejszych kombajnów zbożowych swoich czasów. Co ciekawe, silnik był umieszczony w dość nietypowy sposób, bo leżał niemal poziomo, co według konstruktorów miało eliminować wibracje i poprawiać kulturę pracy, szczególnie na pochyłościach. W nowym modelu zastosowano trzybiegową skrzynię biegów z hydrostatem, umożliwiającą płynną regulację prędkości. Wcześniejsze wersje SM480 korzystały jeszcze z klasycznego mechanicznego wariatora, jak choćby w kombajnach Bizon Super, jednak to właśnie hydrostat miał znaleźć się w wersji seryjnej SM500. Kombajn oferował również wyjątkowo komfortową jak na tamte czasy szczelną kabinę oraz hydraulicznie rozkładaną rurę wyładowczą. Przypomnijmy, że były to czasy, kiedy kabina czy hydraulicznie rozkładana rura w kombajnie nie były jeszcze czymś aż tak powszechnym, zwłaszcza w realiach komunistycznych. Układ omłotowy zaprojektowano w sposób klasyczny, z poprzecznie rozmieszczoną młocarnią i wytrząsaczem o 6 klawiszach.
Kombajn testowany był głównie z headerem o szerokości 5 metrów. Można powiedzieć, że w momencie swojego powstawania był to najwydajniejszy i najnowocześniejszy kombajn zbożowy w bloku wschodnim, przy którym konstrukcja Fortschritta wypadała zwyczajnie przestarzale. W roku 1972, kiedy SM 500 był już gruntownie przetestowany, a zespół inżynierów kończył opracowywanie finalnej dokumentacji technicznej, zaczęły pojawiać się pogłoski, że przyszłość projektu jest zagrożona. RWPG miała wobec fabryki inne plany i sprzeciwiała się rozpoczęciu produkcji kolejnego kombajnu, skoro do Czech trafiały już NRD-owskie Fortschritty, a wkrótce także polskie Bizony. Argumenty o tym, że kombajn Agrostroju to maszyna niemal dwukrotnie bardziej wydajna i o wiele bardziej zaawansowana technicznie, trafiały jednak w próżnię. Cała załoga zakładów, a zwłaszcza osoby bezpośrednio zaangażowane w projekt SM 500, przyjęła to bardzo ciężko. Kilka lat intensywnej pracy i testów mogło pójść na marne. Ostatnią nadzieją była interwencja rządu. W roku 1972 zakłady Agrostroj odwiedził prezydent Czechosłowacji, Ludwik Swoboda. Podczas tej wizyty zaprezentowano mu w pełni funkcjonalny prototyp kombajnu SM 500. Inżynierowie i pracownicy pokładali w tej wizycie ogromne nadzieje. Liczyli, że osobiste wstawiennictwo głowy państwa pomoże przekonać RWPG do planów Prostejowa. Niestety mimo wszelkich starań interwencja prezydenta Swobody nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. RWPG pozostawała nieugięta. Jesienią 1972 roku, mimo ewidentnej przewagi technologicznej SM 500, rząd czechosłowacki podjął decyzję o zakończeniu rozwoju nowego kombajnu w Agrostroj Prostějov. Jeden egzemplarz prototypu SM 500 wraz z pełną dokumentacją przekazano do NRD w ramach tzw. Bratniej pomocy, gdzie trafił on do zakładów Fortschritt. Tam, bazując na wielu czechosłowackich rozwiązaniach z projektu Rywal, opracowano kombajn Fortschritt e516. Z kolei jeden z prototypów SM 500 w 1983 roku trafił do zbiorów Narodowego Muzeum Rolnictwa. Na początku lat 90. został wystawiony w Zdechowicach, a w 2002 roku przeniesiony do nowo utworzonego oddziału muzeum w Czasławi. Został tam częściowo odrestaurowany i pozostaje w pełni sprawny, co pozwala na jego regularne demonstracje i przypominanie historii, jaką ze sobą niesie. SM 500 stał się symbolem zadeptanych projektów, zmarnowanego potencjału i zarazem świadectwem innowacyjności czechosłowackiej inżynierii, która została stłumiona przez system komunistyczny. Wyobraźcie sobie tylko, ile Czechosłowacja straciła na tym, że projekt, w który zainwestowano tyle czasu i pieniędzy, został zwyczajnie im odebrany w ostatnim stadium rozwoju. Historia projektu Rywal doskonale pokazuje, w jakich realiach funkcjonowaliśmy w czasach słusznie minionych, będąc pod wpływem Związku Radzieckiego pod ruskim butem. Podobne historie zmarnowanego potencjału można mnożyć, nie tylko w Polsce, ale we wszystkich krajach bloku wschodniego.
Niewiele brakowało, a podobny los mógł spotkać także naszego polskiego bizona. Jego powstanie również przez długi czas owiane było tajemnicą, a projekt był bliski porzucenia. To, że bizona udało się wdrożyć do seryjnej produkcji, zawdzięczamy tylko uporowi i niezłomności załogi FMŻ. Gdyby stało się inaczej, zamiast własnej konstrukcji moglibyśmy produkować przestarzałe maszyny na radzieckiej licencji bądź importować kombajny Fortschritta z NRD. Ale o tym opowiem w osobnym odcinku. Co do Agrostroj Prostějov, to zakłady te w późniejszym czasie znane były przede wszystkim z produkcji samobieżnych sieczkarni, a także ciągników ogrodniczo-sadowniczych, takich jak choćby tz4k14, jednak zakład ten, jak wiele innych, upadł w latach 90. przy okazji przemian ustrojowych. Obecnie na ruinach tego kolosa operuje firma Wisconsin Engineering, która produkuje m.in. traktorki ogrodowe. Duchowym następcą ciągników z Prostejowa jest natomiast firma Salek, którą możecie znać z Farming Simulatora. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Jak zwykle zachęcam Was również do zaobserwowania mnie na TikToku, Instagramie, Facebooku i YouTubie po więcej ciekawostek ze świata ciężkiego sprzętu i maszyn. A tymczasem ja się z Wami żegnam, wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już w kolejnym odcinku na moim kanale.